Środa 22 maja, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. W dzisiejszym wydaniu o proteście przed biurem Piotrkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, o konkursie młodych recytatorów i o tym, jak uchronić się przed kleszczami. Odwołanie ostatniego prezesa, zawieranie niejasnych umów, do tego wysokie czynsze, brak remontów i reakcji na zgłaszane potrzeby mieszkańców to tylko część z zarzutów, o jakich wobec władz Piotrkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej mówili uczestnicy poniedziałkowego protestu. Samo spotkanie było, jak mówili organizatorzy, próbą zainteresowania mieszkańców tym, co dzieje się w spółdzielni i zachęceniem ich do aktywnego uczestniczenia w wyborze władz spółdzielni.
Na poniedziałkowy protest przed siedzibą Piotrkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przyszło około 100 mieszkańców spółdzielni.
Przyszłam się dowiedzieć czegokolwiek, bo nic nie wiem. Mieszkam tu od samego początku.
Chciałam posłuchać w ogóle, o czym będzie mowa.
A spraw do wyjaśnienia, jak mówili mieszkańcy, jest dużo. Pierwsza to odwołanie Jacka Sokalskiego z funkcji prezesa oraz ujawnione przez niego sprawy zawarcia przez poprzednie władze spółdzielni umów długoterminowych.
Prezes zgłosił do prokuratury i go wyrzucono natychmiast.
I co wy o tym myślicie?
No wie pani, trudno tu ja coś pani powiem. Prawda jest taka, że jak jedna klika cały czas rządzi, to jest bardzo źle.
No, moim zdaniem to jest bardzo niedobrze. Jeżeli się podpisuje jakąś umowę, to trzeba wiedzieć i przemyśleć, co będzie w przyszłości. A 16 lat to jest dużo, dużo za długo.
Uważam, że nie powinny być zawierane. Najczęściej umowy są pięcioletnie, prawda? Ja się na tym nie znam dokładnie, ale nie 16.
To jest dziwna sprawa, bo jeżeli prezes znajduje jakieś problemy, uchybienia i po czym jest zwalniany z dnia na dzień, to tak jakby ktoś chciał coś tutaj przytuszować, to jakieś aferę albo no nie wiem, trudno tak wnioskować, ale jest to dziwne.
Ale problemów, jakie wyliczali biorący udział w proteście, jest jeszcze długa lista.
Przejdźcie się tu dookoła i popatrzcie, jak wyglądają bloki, jak place zieleni, czy tam chociaż jedna ławka gdzieś jest, matka z dzieckiem małym może wyjść gdzieś, nie ma czegoś takiego.
Blok 16, jak jest zagrzybiony i dopiero był malowany. Jak zgłaszaliśmy do spółdzielni, nikt się tym nie interesuje, tylko pieniążki brać.
Schody popękane, płytki, tego oświetlenia koło bloków nie ma. Pisaliśmy pisma, to parkingu nie ma.
My płacimy 190 zł remontowego, wie pani. No pani jest ze spółdzielni Z wyzwolenia płaci stówę. No to my tyle płacimy, no przecież to jest obłęd. To co, te bloki na złoto robią, czy co?
Protest przed spółdzielnią, mówił w trakcie wydarzenia radny miejski i członek Piotrkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Mariusz Maciołek, to sposób obudzenia mieszkańców i okazja do tego, by przypomnieć im, że to oni mają wpływ na to, co dzieje się w ich spółdzielni. Również taką samą opinię wyraził obecny na proteście Piotr Zielonka, członek Rady Nadzorczej PSM. A okazją do tego będzie walne zgromadzenie członków spółdzielni, czyli wszystkich jej mieszkańców.
Przede wszystkim mam taką radę, żeby się zebrać i naprawdę przyjść na walne zgromadzenie, bo to jest, tak jak powiedziałem tutaj przed chwilą, najważniejszy, największa władza spółdzielni. Jeśli przyjdzie dużo ludzi i tych, którzy będą chcieli coś zmienić, to są w stanie wszystko zmienić. Są w stanie odwołać zarząd, są w stanie odwołać radę. Praktycznie są w stanie zrobić wszystko. Dlatego, że większość decyduje, no tak na tej zasadzie powstały spółdzielnie. Sama nazwa spółdzielnia, czyli jakby dzielimy się nie tylko obowiązkami, ale i władzą.
Na proteście nikt z obecnych władz nie pojawił się, natomiast z mieszkańcami rozmawiał Jacek Sokalski, obecny radny Sejmiku Województwa Łódzkiego, a były prezes odwołany w marcu tego roku.
Sprawa zawierania umów długoterminowych przez władze Piotrkowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej została zgłoszona do prokuratury przez odwołanego prezesa. Decyzją prokuratora wszczęto w tej sprawie postępowanie wyjaśniające. Uwaga kierowcy! Od piątku dla ruchu zamknięta zostanie ulica Żeromskiego na odcinku od Ronda Żołnierzy Wyklętych do Ronda Trybusa. Powodem wprowadzenia nowej organizacji ruchu i zamknięcia ulicy Żeromskiego jest rozpoczęcie modernizacji tej ulicy. W trakcie prac przebudowana zostanie kanalizacja deszczowa, sieć wodociągowa i kanalizacja sanitarna wraz z przyłączami. Drogowcy wybudują nowe chodniki, ścieżkę rowerową. Powstanie nowa instalacja oświetleniowa, wjazdy do posesji, no i oczywiście nowa, wzmocniona jezdnia. Od piątku 24 maja kierowcy będą musieli korzystać z wyznaczonych objazdów. Uwaga! Zamknięcie ulicy to również zmiany dla pasażerów komunikacji miejskiej. Na czas remontu trasa przejazdu autobusów linii 0, 5, 6, 8, 9 i 10 zostanie zmieniona. Szczegółowe informacje na miejskich portalach oraz przystankach autobusowych. Utrudnienia potrwają do listopada. Ćwiczy pamięć, wzbogaca język i styl, uczy poprawnej wymowy i sztuki prezentacji. Na recytację mierzyły się dzieci i młodzież podczas 27. edycji Małego Konkursu Recytatorskiego. Przesłuchania odbyły się w Miejskim Ośrodku Kultury.
Konopnicka, Tuwim, Brzechwa, Kern i wiersze wielu innych autorów tekstów dla dzieci można było usłyszeć podczas małego konkursu recytatorskiego.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i nie dręczy więcej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Przesłuchania były dwudniowe i podzielone na dwie kategorie wiekowe. Jako pierwsi na scenie we wtorek zaprezentowali się uczniowie klas 1-4 szkół podstawowych z miasta i powiatu. Konkurencja była niemała, bo w szranki na słowo stanęło blisko 100 młodych uczestników.
To jest stresujące?
Tak. Trochę, jakby na takiej dużej scenie to tak, a na małej to trochę.
No ja też tak myślę podobnie, dlatego że no trochę jednak jest trochę tych ludzi tutaj, no. Troszeczkę jest stres.
By zaprezentować utwór przed dużą publicznością, nie wystarczy nauczyć się go na pamięć. Trzeba ćwiczyć i ćwiczyć.
Na pewno trzeba chcieć recytować i włożyć w to dużo wysiłku.
Jak ćwiczyć?
Powtarzając ciągle to samo.
Łatwe to było?
Nie.
A ty jak się przygotowywałaś?
To samo co koleżanka, ale to było bardzo łatwe, mimo że mam wiersz, który ma 7 strof. Trzeba też ćwiczyć dobrą intonację do wiersza.
Jak ty ćwiczyłaś?
Próbowałam idealnie dopasować intonację do danego słowa.
Dokładna i staranna artykulacja, właściwa wymowa wyrazów, tempo, dykcja to się liczy, ale jurorzy, oceniając dzieci, mają całą listę kryteriów.
Oceniamy wszystko. Przede wszystkim recytacja to zaciekawienie słuchacza, to wzbudzenie emocji, a w przypadku małych dzieci oczekujemy na ich naturalność i wdzięk. To jest właściwie najważniejsze. Chcielibyśmy, żeby dziecko, które staje na scenie, było zadowolone i radosne z tego, że tam stoi, z tego, że może nam coś powiedzieć. Więc to jest właściwie takim najważniejszym kryterium oceny.
Jak mówili starsi uczestnicy, którzy zaprezentowali się w środę przed jurorami, dobrze jest wybrać utwór, w którym można wyrazić siebie, a jeszcze lepiej, kiedy poezja w duszy gra. I tak jej miłośnicy prezentowali utwory Szymborskiej, Chotomskiej, Twardowskiego czy Mickiewicza.
Wybrałam utwór Adama Mickiewicza, Pan Tadeusz, koncert Jankiela. Chciałam w nim pokazać patriotyczność ludzi i to, jak można pokazać w nim swoje emocje. Uważam, że trzeba się do niego przygotować. Trzeba przemyśleć, o czym jest ten utwór, bo inaczej nie pokaże się emocji.
Adam Mickiewicz do Matki Polki jest to utwór patriotyczny. Wybrałam go przez to, że po prostu łatwo było mi go zrozumieć i był on na przykład dopasowany do mojej barwy głosu i po prostu do mnie. Myślę, że żeby dobrze powiedzieć wiersz, trzeba go zrozumieć.
Recytacja to taka Szczęście sprawia taką radość, można wyrazić siebie, swoje emocje.
W małym konkursie recytatorskim w kategorii klas 5-8 udział wzięło ponad 50 uczestników. Najlepszym recytatorom wręczono nagrody i wyróżnienia. Kto je otrzymał, można zobaczyć na stronie Telewizji Piotrków.
Kto nie lubi majowych spacerów, tym bardziej kiedy pogoda zachęca do aktywności na świeżym powietrzu. Jednak podczas wiosennych przechadzek czy uprawiania sportu na łonie natury trzeba mieć się na baczności, bo można stać się ofiarą kleszcza. Małe, niepozorne pajęczaki są często lekceważone, a nie powinny, bo mogą przenosić liczne choroby.
Przenoszona przez kleszcze borelioza, o tej chorobie słyszał chyba każdy. Jak jest groźna i jak może wpłynąć na funkcjonowanie, tego doświadcza pani Ilona. Niestety konsekwencja ugryzienia trwa lata.
Trzy drogi są choroby odkleszczowej. U mnie jest w kierunku zapalenia stawów długiego, więc bóle stawów niesymetryczne, stawów obwodowych. Nigdy nie wiadomo, kiedy zacznie boleć. Także plany wszelkie na jutro, za 2 tygodnie trudno jest zrealizować, trudno jest zaplanować coś.
Badania, leczenie i ból to efekty, które pozostawił po sobie kleszcz. Dlatego dziś pani Ilona apeluje, by nie lekceważyć przypadku ugryzienia przez tego pajęczaka.
Trzeba się po prostu chronić. Ja już się tego nauczyłam. Nie rezygnuję z pójścia do lasu, do parku. Trzeba się odpowiednio ubrać i zachować odpowiednio po przyjściu ze spaceru czy z grzybobrania, czyli ubranie strzepnąć, kąpiel zrobić, bo w ubiegłym roku miałam przypadek, kiedy podczas kąpieli po spacerze w parku na moim ciele złapałam kleszcza, który jeszcze nie wgryzł się we mnie.
Uwaga! Kleszcze są nie tylko w lasach, mogą być wszędzie. Na wsi, w mieście, w parku i wcale nie spadają z drzew. Na ofiarę mogą czekać nawet 2 lata i wyczuwają ją z 20 metrów. Co ważne, nie budzą się do życia wraz z wiosną, ale są groźne cały rok i z roku na rok jest ich coraz więcej.
Dawniej było więcej płazów, młode ropuchy, młode żabki, które wychodziły, prawda, przepoczwarczały się z kianek, wychodziły z wody, więc właśnie zjadały te nimfy, bo one dosyć nieporadnie, wolno podróżowały. Teraz lata coraz bardziej suche, coraz mniej płazów właśnie takich zjadających, mniej tych miejsc, z których one wychodzą i kleszcze przenoszone przez ptaki, bo tutaj też jest w Polsce 19 gatunków tak naprawdę.
Czy przed tym niepozornym, mającym 4 mm pajęczakiem można się ustrzec? Repelenty są wsparciem, ale nie chronią w 100%. Najważniejsze jest przygotowanie się do spaceru, a po nim sprawdzenie ciała.
Idąc do lasu nie używamy odzieży takiej zwiewnej, która no po prostu rękawy są luźne czy spodnie luźne. Staramy się, jeżeli już, to jeżeli mamy spodenki krótkie, żeby przylegały do ciała. Jeśli mamy skarpety, żeby przylegały.
Jeśli mamy jakieś, prawda, koszulki, to też, żeby one przylegały. I bardzo ważne w miejscach takich o miękkiej skórze, mocno nagrzanych, czyli pachwiny, pod pachami, prawda, brzuch, tutaj okolice, prawda, pasa. Staramy się przejrzeć.
Jeśli dojdzie do wkręcenia się w ciało kleszcza, trzeba go jak najszybciej usunąć, a gdy tylko pojawi się rumień lub niepokojące objawy, nie należy zwlekać z wizytą u lekarza. Sposobem na zapobieganie chorób odkleszczowych są szczepienia. Ich koszt to od 200 do 500 zł.
Czy zaplanowali Państwo już swój urlop? Kto tak zrobił, jest w większości, bo jak pokazują tegoroczne statystyki, większość z Polaków swoje wakacje planuje z dużym wyprzedzeniem czasowym. A gdzie będą odpoczywać? To między innymi sprawdzał Franciszek Gwadera.
Takie m.in. atrakcje i widoki czekają na globtroterów, a tych nie brakuje.
Turcja, ale to zobaczymy jeszcze.
Moja żona jedzie na wakacje sama.
A gdzie konkretnie?
Do Chin.
Za granicą zdecydowanie.
A jaki dokładnie kierunek?
Hiszpania.
Są też ci, którzy wolą polskie krajobrazy.
I gdzie wyjeżdżamy?
Władysławowo.
Turyści nie dzielą się tylko na tych, którzy planują wakacje w kraju i za granicą. Dzielą się też na tych, którzy planują urlop z wyprzedzeniem i tych, którzy plany zostawiają na ostatnią chwilę.
Wolelibyśmy zaplanować, ponieważ mamy też dzieci i też wolelibyśmy zaplanować. Ale nieraz wychodzi inaczej, że właśnie, że praktycznie na ostatnią chwilę decydujemy się, tak. Że jednak wyjeżdżamy i jest to na spontanie tak zwane.
Niektórzy potrzebują zaplanować dużo, dużo wcześniej, ja wolę robić to na ostatnią chwilę.
Tyle piotrkowianie, a co mówią statystyki? Badania przeprowadzone w tym roku przez Revolut Travel Report pokazują, że 44% Polaków chce spędzić wakacje w Polsce. Niewiele ponad 30% wybiera urlop za granicą, a tylko 6% nie ma go w planach. W Piotrkowie Trybunalskim maj to okres, kiedy w biurach podróży organizatorzy wycieczek mają najwięcej klientów. A to jest już ostatni dzwonek, by wybrać wymarzone zagraniczne wakacje. A wybór ten najczęściej pada od lat na dwa kierunki.
Turcja i Grecja. Rzeczywiście to są dwa kierunki, gdzie pogoda jest gwarantowana. Mamy dobre ceny. W Turcji oczywiście za najniższą cenę mamy największy wypas. W Grecji może jest troszkę drożej, ale bardziej europejsko. W każdym bądź razie te dwa kierunki są rzeczywiście najbardziej lubiane przez naszych klientów.
Tegoroczne wakacje, te w kraju, jak i poza jego granicami, będą nieco tańsze.
Mamy dużo więcej turoperatorów, organizatorów takich wyjazdów i dzięki temu te ceny stały się bardziej atrakcyjne.
Wydaje mi się, że ceny tegorocznych wakacji będą nieco niższe niż ubiegłorocznych. Dużo większy wybór ofert jest i mamy już promocję, bo wakacje są tuż, tuż, więc już można liczyć na oferty last minute.
Z danych Revolut Travel wynika, że najwięcej Polaków wypoczynek zaplanowało na koniec czerwca oraz w lipcu. Podobnie robią Szwajcarzy, natomiast Włosi na wakacyjne wyjazdy wybierają przełom sierpnia i września.
Już w niedzielę, 26 maja, data, o której nie może zapomnieć żadne dziecko, bo przecież Dzień Matki to wyjątkowe święto. I właśnie z tej okazji w najbliższą sobotę do wspólnego świętowania i wspólnej zabawy zaprasza Szkoła Policealna Samorządu Województwa Łódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim, organizując wydarzenie pod nazwą Dzień Matki i Dziecka w Medyku. O szczegółach dyrektor Centrum Zawodowego i Ustawicznego Województwa Łódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim Sławomir Górecki.
Zapraszamy mamy wraz z ich pociechami. Dla mam przewidzieliśmy warsztaty florystyczne, porady kosmetyczne, a dla dzieci liczne turnieje, konkursy, zabawy, malowanie twarzy. Będziemy degustować zdrowe soki i mniej zdrowe watę i popcorn. Serdecznie zapraszamy już w sobotę 25 maja o godzinie 10 do naszej szkoły, ulica Księdza Piotra Skargi 3, Osiedle Wyzwolenia.
To wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszam Państwa na magazyn sportowy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
22 maja w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. A dzisiaj same dobre informacje. Rozpoczniemy od wygranej piłkarzy ręcznych Piotrkowianina, która dała bezpośrednie utrzymanie w Superlidze. To był mecz, który trzymał w emocjach od pierwszej do ostatniej minuty. Obie drużyny zdawały sobie sprawę z rangi spotkania. Zagłębie musiało wygrać w Piotrkowie w regulaminowym czasie. Piotrkowianin musiał wywalczyć przynajmniej jeden punkt. Kalkulacji na boisku jednak nie było. Lepiej w mecz weszli zawodnicy z Lubina, którzy po kwadransie wygrywali 8-5. Piotrkowianin grał nerwowo i bardzo niedokładnie. Zespół Michała Matyjasika w drugim kwadransie uspokoił nerwy, w 19 minucie doprowadził do remisu 9-9, a w końcówce pierwszej połowy wyszedł na dwubramkowe prowadzenie 15-13. W drugiej części gry Zagłębie bardzo szybko odrobiło straty i w 44 minucie na świetlnej tablicy znów widniał remis 20-20.
Ostatni kwadrans to prawdziwa wojna nerwów. Jeszcze w 57 minucie goście wygrywali 26-25. Końcówka należała jednak do Piotrkowianina. Najpierw do wyrównania doprowadził Paweł Kowalski, a chwilę później bramkę na wagę zwycięstwa i bezpośredniego utrzymania w lidze rzucił Krystian Krajewski.
Ten mecz naprawdę kosztował nas bardzo dużo. Te przerwy, które były spowodowane na kadrę, na różne inne rzeczy, powodowały, że zespół jest cały czas rozstrojony. I nie mogliśmy, co weszliśmy w rytm, to była przerwa, więc ten mecz pokazał, że jak nie mamy swojego rytmu grania, to się bardzo ciężko gra. Lubin też grał o wszystko, więc bardzo, moim zdaniem, brzydki mecz, bardzo ciężki, ale najważniejsze, że wygrany.
Ten mecz był właśnie o to, czy wakacje zaczynają się już od teraz, czy jeszcze bawimy się do końca miesiąca. Na szczęście my rozpoczynamy wakacje w tym momencie i życzę chłopakom z Lubina, żeby w przyszłym sezonie powtórzyć tak wspaniały meczyk, bo emocje były dzisiaj wykwintne. A mam nadzieję, że się utrzymają, bo kibicuję im z całego serca.
Piotrkowianin zakończył sezon na 12. miejscu, a Zagłębie Lubin zagra w barażach z wicemistrzem Ligi Centralnej Padwą Zamość. Również ostatni mecz sezonu zdecydował o tym, że Piotrkowia zajęła piąte miejsce w końcowej tabeli sezonu 2023-2024 Superligi Szczypiornistek. Zespół Agaty Cecotki wygrał po zaciętym pojedynku z Młynami Stoisław Koszalin 27-26 i w końcowym rozrachunku wyprzedził tego rywala o jeden punkt. Kibice obejrzeli bardzo widowiskowe spotkanie. Po wyrównanym początku do głosu doszła Piotrkowia, która po kwadransie prowadziła 8-5. W 21 minucie było 11-8, ale od tego momentu inicjatywę przejęły przyjezdne. Nie tylko doprowadziły do remisu, ale i po skutecznym rzucie karnym Martyny Koper zeszły do szatni z korzystnym wynikiem 15-14. Kilkakrotnie w pierwszych minutach drugiej połowy koszalinianki wygrywały dwoma trafieniami, ale od 45 minuty najczęstszym wynikiem na tablicy świetlnej był remis. Na 7 minut przed końcem było 24-24. Piotrkowia następnie rzuciła dwie bramki z rzędu i tego prowadzenia już nie oddała do końcowej syreny. Wygrywając 27-26 nasze zawodniczki zapewniły sobie piąte miejsce.
Mimo tego, że i w pierwszej połowie zbudowałyśmy sobie całkiem niezłą przewagę i w tej drugiej połowie też odskoczyłyśmy na dwie bramki, wydawało się, że gdzieś jak dorzucimy tą trzecią, będziemy już spokojnie kontrolować wydarzenia na boisku, ale jak to się mówi, kobieta zmienną jest i żeby nie było za łatwo, do ostatniej sekundy tak naprawdę musiałyśmy walczyć o to zwycięstwo, ale myślę, że Nie ma co narzekać, wygrałyśmy i to jest na dzień dzisiejszy najważniejsze.
Bardzo się spięłyśmy na ten mecz, chciałyśmy wygrać. Wiedziałyśmy, że no, ten przeciwnik nam nie leży i te ostatnie mecze pokazały, ale dzisiaj się udało, na luzie jedną, jak to się mówi, i mam piąte miejsce.
No to był mecz taki od pierwszej do ostatniej minuty, trzymający w napięciu. Żadna z drużyn nie mogła sobie wypracować dużej przewagi.
Ja osobiście lubię takie mecze, tak się gra najlepiej i kibice najbardziej lubią takie mecze i ja lubię grać, nie wiem jak reszta, ale ja nabieram wiatru w żagle.
Mecz z Młynami Stoisław Koszalin był ostatnim w barwach Piotrcovii dla Tau Schneider, Oliwii Szczepanek, Tatiany Trybowicz oraz Justyny Świerczek. Za grę podziękowali im prezydent Piotrkowa Juliusz Wiernicki, prokurent klubu Tomasz Ostrowski oraz przyszły prezes Piotrcovii Konrad Piechocki. A na koniec meldunki z dwóch imprez sportowych, które zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piotrkowie. Rozpoczniemy od tenisa stołowego. W sali Centrum Rekreacyjno-Rehabilitacyjnego przy ulicy Belzackiej rozegrano turniej o Puchar Dyrektora OSiR-u. Zawody otworzył prezydent Piotrkowa, który życzył uczestnikom jak najlepszej gry. I rzeczywiście poziom był bardzo wysoki. Wśród mężczyzn wygrał Kacper Latocha z Moszczenicy, który w finale pokonał Tomasza Wieczorkiewicza. Wśród kobiet najlepszą okazała się Kinga Gramsz.
Na dzisiejszym naszym turnieju uważam, że poziom był naprawdę duży. Dopisała nam frekwencja. Mieliśmy dwóch zagranicznych zawodników, bodajże z Ukrainy oraz przyjezdnych z okolic Łodzi, Sulejowa. Frekwencja na nasze tutaj, można powiedzieć, warunki była znakomita.
Kolejny turniej zostanie rozegrany w maju przyszłego roku. Przenosimy się teraz kilkadziesiąt metrów dalej na boiska do siatkówki plażowej. Rozegrano bowiem turniej otwarcia sezonu w kategorii dziewcząt. Poziom był bardzo wysoki, a do naszego miasta przyjechały pary z wielu miejscowości z całego kraju. Cieszy to, że najważniejszy puchar został w Piotrkowie.
Jak zwykle frekwencja nie zawiodła. W dzisiejszym turnieju wystartowało 17 par, nie tylko z Piotrkowa Trybunalskiego, ale również i z miast, z Kielc na przykład, z Radomia, a więc cieszymy się, że te turnieje nasze cieszą się taką popularnością.
W turnieju najlepsza okazała się para z Piotrkowa Justyna Pytka, Weronika Piłat. Drugie miejsce zajął duet z Kielc Katarzyna Kozioł, Kamila Kiniorska. Na miejscu trzecim uplasowały się siostry Kamila i Kinga Pobereszko z Radomia. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.